Serce króla w ręku Pana jak płynąca woda. On zwraca je, dokąd sam chce. Każdego droga zdaje mu się prawa, lecz Pan osądza serce. To jest pierwsze zdania z dzisiejszego pierwszego czytania Księgi Przysłów. I spróbujmy spojrzeć na niektóre zdania z dzisiejszego czytania. Na przykład to: serce króla w ręku Pana, jak płynąca woda. On zwraca je, dokąd sam chce. Mówi to król Salomon. To jest Księga Przysłów Salomona, mądrości Salomona. Czyli albo sam to powiedział, albo wkładają to w jego usta, ale to jest podawane jako mądrość Salomona, czyli król mówi, serce króla w ręku Pana jak płynąca woda, on zwraca dokąd sam chce. Król jest otwarty na to, co robi w jego sercu i z jego sercem Pan. Czyli on chce, żeby Pan prowadził jego serce, żeby Pan nad nim czuwał, żeby w jego sercu było to, czego chce Pan. I myślę, że powinniśmy też, tak jak ten król, dążyć do tego, żeby nasze serce było w ręku Pana, żeby było jak płynąca woda, żeby zwracał dokąd sam chce, żeby nasze serce, czyli serce w języku Biblii, to nie są tylko uczucia, jak często my teraz myślimy, ale to jest myśli, to jest życie duchowe, to jest życie wewnętrzne człowieka, to jest jakaś jedna całość wewnętrznego życia człowieka, czyli i myśli, i uczucia, i życie duchowe. I niech to Pan prowadzi. Panie, wejdź w moje serce, Panie, prowadź mnie, prowadź moje życie wewnętrzne, rozwijaj mnie tak, jak Ty chcesz, żeby było wewnątrz mnie, w moim sercu, w moich myślach, w moich uczuciach. Każdego droga zdaje mu się prawa, lecz Pan osądza serca. Nam się wydaje, że to, co robimy, jest dobre, że tak powinno być, ale poddajmy to pod osąd Pana. Nasze serce, czyli nasze też intencje, nasze myśli, to, co jest z tym związane, niech Pan osądzi, bo my nie możemy nawet samym sobie ufać. My powinniśmy, nawet jak myślimy, że wszystko jest dobrze, poddać to pod osąd Boga. Panie, czy Ty też tak myślisz? Panie, czy Tobie się to podoba? Zamiary pracowitego przynoszą zysk, a wszystkich spieszących się biedę. Czyli jak jesteś pracowity, to będziesz miał zysk, ale jak się zaczynasz spieszyć, to będzie bieda. Piękna myśl. Pracujemy, staramy się, dążymy do czegoś, jesteśmy pracowici, wytrwali, sumienni i będziemy mieli zysk. To prowadzi do zysku, ale jak się zaczynamy spieszyć w tym wszystkim, to będzie bieda. Musimy robić wszystko spokojnie. Bardzo ważne jest w naszej pracy, w naszym staraniu, w naszym trudzie, ważny jest spokój, spokój, nie spieszyć się zbytnio, bo będzie bieda.
Dużo jest takich różnych myśli i w tym czytaniu dzisiejszym tu nad każdą myślą można by się długo zatrzymywać i roztrząsać, którąś bardziej rozumiemy, którąś może jest taka bardziej niezrozumiała albo spokojna. Ale co chciałbym zauważyć? Pierwsze to jest słowo serce, które powtarza się kilkakrotnie. Na przykład serce króla w ręku Pana, jak płynąca woda, on zwraca dokąd sam chce. Każdego droga wydaje mu się prawa, lecz Pan osądza serca. To serce tutaj się tak powtarza, czyli jakby Pan pracuje nad moim sercem. Czyli ta mądrość, którą tutaj otrzymujemy w tej Księdze Przysłów, ona ma dotykać serca, naszego wnętrza. Że my często zwracamy uwagę na to, co zewnętrzne, jak się ktoś zachował, co się wydarzyło, to, co było z zewnątrz, a Pan patrzy na nasze serce, Pan kształtuje nasze serce. I może też my powinniśmy się bardziej zatrzymać na jakimś życiu wewnętrznym, na tym, co myślimy. Na przykład widzimy człowieka, który postąpił tak czy inaczej, ale może by się warto zastanowić, a dlaczego on tak postąpił, a co się wydarzyło w jego życiu, a co nim kierowało, jakie miał intencje, jakie miał myśli, co się wydarzało wewnątrz tego człowieka. I wtedy już często zupełnie inaczej patrzymy na tę sytuację. Co się dzieje we mnie, wewnątrz mnie, nie tylko to, co zrobiłem rękami, ale co się wydarzyło w środku, jakie myśli, jakie uczucia, jak się rozwija życie duchowe, żebyśmy zwracali uwagę na serce. Ta mądrość tej księgi bardzo zwraca uwagę na serce człowieka. I widzimy tu takich dużo takich jednozdaniowych mądrości. Jakby autor zbiera takie mądrości, mądrości Salomona, które przypisywane są Salomonowi, zbiera i w jedną całość, taka mądrość, taka, taka. My też bardzo mamy dużo mądrości wokół siebie. Może warto by się uczyć od autora, żeby spisywać sobie taką mądrość. Takie mądra myśl, gdzieś usłyszałem, gdzieś przeczytałem, gdzieś oglądam jakiś program, bardzo mi się spodobała ta myśl, zapisać sobie tę myśl, żeby ona nie umknęła. Chodzić z tą myślą, powiedzieć, podzielić się komuś. O, dzisiaj taką fajną myśl słyszałem. Wydaje mi się to bardzo mądre. Chciałbym się z tobą podzielić, chciałbym tobie to napisać. Piszemy różne głupoty, gadamy o głupotach, a może warto by tak podzielić się. Ja dzisiaj słyszałem to, a do mnie dzisiaj doszło jakieś coś takiego, a fajną myśl powiedział ten, a w tym filmie była taka myśl, a w tych wiadomościach była taka myśl, a w rozmyślaniu była fajna myśl. Żebyśmy te myśli zbierali też, pisali sobie, zapamiętywali takie myśli, dzielili się takimi myślami. To będzie też nasza mądrość. Dzisiejsza Ewangelia. Przyszli do Jezusa Jego matka i bracia, lecz nie mogli się dostać do Niego z powodu tłumu. Oznajmiono mu: Twoja matka i bracia stoją na dworze i chcą się widzieć z Tobą. Lecz on im odpowiedział: Moją matką i moimi braćmi są ci, którzy słuchają Słowa Bożego i wypełniają je. Dziwne takie napięcie między tą rodziną fizyczną a rodziną duchową. Zwróćmy uwagę na dwie rzeczy. Jedna rzecz to jest to, że Są takie więzy rodzinne, są krewni, jest rodzina, ale są też więzy duchowe. I bardzo często słyszę od ludzi, że ci z kościoła, ci ze wspólnoty, ci ludzie, z którymi się razem modlimy, rozmyślamy nad Słowem Bożym, oni są mi bliżsi niż moja rodzina, niż moi krewni, zwłaszcza jacyś tam dalsi krewni. I czasami na siłę próbujemy podtrzymywać jakieś więzy rodzinne, rozwijać te więzy, chociaż się nie klei, chociaż nijak nie wychodzi, ale przecież to jest krewnym, no musimy jakoś, to jest ciocia, to jest wujek, to są jacyś tam kuzyni, no trzeba by jakoś to z nimi kontakt trzymać. Może i trzeba, ale może nie aż do takiego stopnia, może zbyt się na tym koncentrujemy, a może by trzeba było bardziej rozwijać te duchowe więzy. Rzeczywiście widzę, że ktoś się modli, że ktoś rozważa nad Słowem Bożym, że ktoś się pięknie zachowuje jako człowiek wierzący, święty. Może podejdę do niego, może spróbuję z nim nawiązać kontakt. Jakoś mam takich przyjaciół ze wspólnoty, spróbuję z nimi jakoś podtrzymywać, rozwijać kontakt. Zadzwonię, napiszę, spotkamy się gdzieś, pogadamy sobie, żebyśmy się lepiej poznali, żebyśmy byli bliżsi sobie. Piękne jest, jak czasami ludzie ze wspólnoty na przykład są nawzajem w swoich rodzinach, nawzajem u siebie chrzestnymi u dzieci, że się szuka nie krewnych, nie kuzynów, ale właśnie bliskich duchowo ludzi. Powinniśmy też tworzyć właśnie taką wspólnotę duchową, żeby umacniać, rozwijać, podtrzymywać te więzy duchowe. I wtedy tworzymy taki tłum. Nie mogli się dostać z powodu tłumu. I właśnie, żeby był ten tłum wierzących, tłum ludzi, którzy modlą się razem, rozmyślają Słowem Bożym, takich myślą jednakowo, myślą głęboko, myślą duchowo. I wtedy jak czujemy ten tłum wokół siebie, sami jesteśmy tacy pewniejsi w tym wszystkim. Stwarzać ten tłum wokół Jezusa, tłum ludzi zasłuchanych w Jego Słowo. I druga myśl, która z tego wypływa, co robią matka i bracia? Twoja matka i bracia stoją na dworze i chcą się widzieć z tobą. Widzieć z tobą. On odpowiada, moją matką i braćmi są ci, którzy słuchają Słowa Bożego i wypełniają je. Nie wystarczy widzieć, trzeba słuchać. Czasem tak jest, że właśnie tych bliskich ludzi widzimy, chcemy się z nimi widzieć, chcemy się spotkać, my się nie słuchamy nawzajem, ale zobaczyliśmy się, spotkaliśmy się i jest załatwione. Chłopak zobaczył piękną dziewczynę, zakochał się w niej i on na nią patrzy. Ale jak ona mu coś próbuje powiedzieć, jakoś opowiedzieć coś, on w ogóle jej nie słucha. Dzieci chcą być z rodzicami, chcą się spotkać, kochają swoich rodziców, ale jak rodzice czegoś od nich chcą, czegoś wymagają, to oni ich w ogóle nie słuchają. Przychodzimy do kościoła, podziwiamy piękno kościoła, podziwiamy jakiegoś księdza, bo pięknie mówi, bo pięknie mszę odprawia, bo jest wszystko piękne i piękne kwiaty w kościele, bardzo ładny kościół i dookoła kościoła też pięknie i patrzymy na to i podziwiamy, ale Słowo Boże, które w tym kościele jest, z ust tego księdza płynie, nie słuchamy.
Nie wsłuchujemy się, nie słuchamy, żeby wypełniać, żeby żyć tym słowem. Pan Bóg od nas chce, żebyśmy Go bardziej słuchali. Pamiętamy tą kobietę, która mówiła Jezusowi: błogosławione łono, które Ci nosiło piersi, które ssałeś. A Jezus mówi: błogosławieni ci, którzy słuchają. Słuchają Słowa Bożego. Bardzo mocno Jezus podkreśla słuchanie. Słuchanie, które nie tylko jest zewnętrznym słuchaniem, ale bardzo głębokie słuchanie, które prowadzi do zmiany postępowania. Do tego, że wypełniamy wolę Bożą, którą słyszymy. Czyli mamy nie tylko oczami widzieć, patrzeć, ale mamy słuchać. To podkreśla Jezus. Oni przyszli Go zobaczyć, widzieć się z Tobą. A moimi braćmi są ci, którzy słuchają. Czyli bliskimi Jezusowi stajemy się nie przez to, że zachwycamy się, że emocjonalnie coś przeżywamy, a przez to, że słuchamy, przysłuchujemy się, wsłuchujemy się, jesteśmy posłuszni, wypełniamy wolę Bożą, żyjemy tak, jak Pan Bóg tego chce i to czyni nas bliskimi Jezusowi. Dlatego właśnie to, co robimy codziennie, rozmyślamy nad Słowem Bożym, żeby odpowiedzieć na to wezwanie Jezusa. Moją matką i moimi braćmi są ci, którzy słuchają Słowa Bożego i wypełniają je. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Pozdrawiam serdecznie z Surgutu, z Syberii, z Panem Bogiem.